Trudno mi powiedzieć, bo nie znam potencjału ani jednej, ani drugiej drużyny. Na pewno w tych najbliższych dniach przyjrzymy się, kto tam gra, jak grali wcześniej w europejskich pucharach i tak dalej, co jest rzeczą normalną. Wypada się chyba cieszyć z tego, że nie mamy długiego wyjazdu, bo, bo mogliśmy trafić rzeczywiście na, na drużynę, która by nas zmusiła do dalekiej podróży. A która z tych drużyn przejdzie? A priori wydaje się, że to drużyna łotewska jest faworytem, ale trudno, trudno mi powiedzieć. Pierwszy dzień zgrupowania dołączył do nas Marko Schuler już, trenował. Warunki na razie boiska są bardzo miękkie. Padały tutaj, tutaj deszcze i mam nadzieję, że tak jak dzisiaj na popołudniowym treningu się wypogodziło, to ta pogoda się poprawi, bo jeśli nie, to rzeczywiście w tych warunkach nie będzie łatwo, łatwo trenować, bo, bo są boiska bardzo, bardzo grząs-, grząskie. Natomiast pierwszy dzień musimy się zorientować, jak to wszystko tutaj funkcjonuje w hotelu, poznać yy, wszystkie rzeczy, także wydaje mi się, że, że za wcześnie na opinię, aby mówić, czy warunki są dobre, czy nie.